Ze mną dość nietypowy rozmówca, bo Michał Burzyński. Jeszcze nie mieliśmy okazji rozmawiać, przynajmniej z tej strony, z tej strony kamery.
Poza kamerami się zdarzyło, ale przed kamerą chyba jeszcze rzeczywiście nie.
<laughs> Poza kamerą. Faktycznie, ale to chyba wtedy ty robiłeś wywiad ze mną, a nie ja z tobą i to po meczu, ale no wiesz, ja się tam kopię po głowie, a ty organizujesz nagle Ligę Mistrzów Europejskiej Federacji Minifutbolu w Warszawie, więc chyba jest powód do dumy. Michał, naprawdę świetne przedsięwzięcie. E, powiedz mi szczerze, jak to wyglądało z twojej strony, od strony tak naprawdę jednej z, z najważniejszych postaci tego wydarzenia?
Najważniejszymi, najważniejszymi postaciami tego wydarzenia to byli przede wszystkim zawodnicy, to oni byli tutaj głównymi aktorami. Natomiast rzeczywiście udała nam się wielka rzecz, udało się po raz pierwszy w historii sprowadzić turniej tej rangi do Polski, do Warszawy. I jak on został przeprowadzony, to, to niech ocenią ostatecznie uczestnicy i wszyscy obserwatorzy. Ja jestem ze swojej strony zadowolony, bo było się bez większych jakichś wątpliwości, jakichś e, większych błędów. Nie myli się ten, kto nic nie robi, więc oczywiście e, zawsze jakieś drobne błędy się przydarzą, natomiast e, patrząc na miny uczestników, patrząc na dotychczasowe opinie ze strony różnego rodzaju uczestników tego wydarzenia, e, to wiemy, że ten feedback jest pozytywny. No i dla nas też to była wspaniała przygoda, doświadczenie. Ja chciałbym z tego miejsca podziękować bardzo całemu zespołowi ludzi, którzy pracowali przy tym wydarzeniu. To były cztery dni, w których przyjechało dwadzieścia osiem drużyn z dwudziestu dwóch krajów. Przy tym evencie pracowało ponad pięćdziesiąt osób. Dziękuję wszystkim, zarówno członkom E M F, jak i przede wszystkim naszej lokalnej ekipie Ligi Bemowskiej Superligi sześć. Myślę, że wszyscy zdali ten egzamin na co najmniej piątkę i mam nadzieję, że, że wszyscy uczestnicy rozgrywek, jak i członkowie European Mini Football Federation wrócą z Warszawy z dobrymi wspomnieniami.
Michał, powiem Ci, że Ty chyba chcesz naprawdę wyczerpać mi wszystkie moje pytania po moim pierwszym, <laughs> także, także okej, niech, niech będzie. Ale tak jak mówisz, dowieźliśmy temat, natomiast Twoje słowa odnośnie tego, że zawsze jest tam gdzieś ta przestrzeń do, do poprawy, świadczą tylko o tym, że ambicje macie jak najbardziej wysokie cały czas.
Oczywiście to jest tak, że organizacja takiego ro-, turnieju rozbudza pewnego rodzaju nadzieje, ambicje. Nasze ambicje stale rosną, bo kto stoi w miejscu, ten się cofa. Super, kapitalna przygoda i, i fajnie, niezwykle fajnie było zorganizować tego rodzaju przedsięwzięcie. Są marzenia, żeby z czasem zrobić jeszcze coś więcej. Zobaczymy, na razie na pewno musimy odpocząć. Natomiast rzeczywiście nie zamierzamy się zatrzymywać i, i będziemy robić wszystko, żeby dalej się rozwijać.
Powiedziałeś, że musimy odpocząć. Myślę, że naprawdę, naprawdę się z tobą zgodzę. Wiele ludzi, patrząc na takie wydarzenia, widzi tylko, tylko to, co na boisku. Czasami nie doceniają też ludzi, którzy, którzy przy nich pracują.
Wiem też, że naprawdę ogrom zdrowia wszyscy i serca włożyliśmy w to, żeby, żeby całe wydarzenie udało się tak, jak się udało.
No to prawda, że nie zawsze to wszystko jest widoczne. Ja nie chcę jakoś tam specjalnie o tym backstage'u opowiadać. No rzeczywiście e, nasze boisko, które jest naprawdę doskonałej jakości, jest bardzo oblegane, więc chociażby branding, który zaczynaliśmy w, w środę o godzinie dziewiętnastej, skończyliśmy o godzinie drugiej. Często osoby, które pracowały tutaj przy tym wydarzeniu, spały po trzy cztery godziny, e, z, ze mną włącznie, co, co muszę przyznać, więc kosztowało nas to na pewno sporo zdrowia. Ale to nie jest czas, żeby się nad sobą użalać. Najważniejsze, że gdzieś tam na końcu efekt finalny jest taki, że chyba wszyscy są zadowoleni.
Czy Michał Burzyński, który jeździł kiedyś metrem ze stolikami i z krzesłami na Ligę Bemowską, marzył o tym, żeby w ogóle, czy myślał o tym, że kiedyś uda mu się zorganizować coś takiego, jak właśnie zakończona Liga Mistrzów?
Na początku na pewno nie. To dobre pytanie. Rzeczywiście, dzisiaj jest ósmego września, a więc jutro dziewiątego września minie dokładnie piętnaście lat, odkąd mam przyjemność prowadzić rozgrywki Ligi Bemowskiej. No, fajna, piękna klamra, ponieważ rzeczywiście zaczynaliśmy jako jeszcze studenci, gdzieś tam w bardziej amatorski sposób. Dziś myślę, że już dużo profesjonalniej staramy się serwować rozgrywki szóstek i siódemek na najwyższym poziomie. No i rzeczywiście Liga Mistrzów to, to kiedyś mi się nie śniło, a jakiś czas temu, gdy udało się wejść w struktury europejskie, stało się jakimś celem. I biorąc pod uwagę, że minęły raptem cztery lata od kiedy Polska Federacja Minifutbolu jest w strukturach Europejskiej Federacji Minifutbolu, to myślę, że okres czterech lat to jest, to jest bardzo dobry czas i krótki czas, w jakim udało się dojść do tego poziomu, by zorganizować taki turniej u nas w Warszawie.
Widziałem lekkie wzruszenie w twoich oczach.
A, bez przesady, bez przesady, już jestem...
Chłopaki nie płaczą.
Chłopaki nie płaczą, ja już jestem dużym, dojrzałym chłopcem.
<laughs>
E, natomiast rzeczywiście jestem dumny z ekipy e, i, i z tego, co udało nam się zrobić, e, ale no mówię, to zawsze ja mogę być dumny, a to e, uczestnicy wydarzenia muszą to ocenić.
Współpraca z Europejską Federacją Minifutbolu faktycznie okazała się strzałem w dziesiątkę. Rozumiem, że będzie to współpraca długoterminowa.
Oczywiście, no jesteśmy członkiem stałym Europejskiej Federacji Minifutbolu, dołączyliśmy również do World Mini Football Federation, czyli Światowej Federacji Minifutbolu. Byliśmy na Mistrzostwach Europy w Sarajewie. W przyszłym roku reprezentacja Polski uda się do Baku, by rywalizować w Mistrzostwach Świata. Jakiś tam trzon kadry się ostatnio wykrystalizował, ale na pewno nie będziemy na tym poprzestawać. Była jedna z, jedno zgrupowanie, za chwilkę kolejne w Katowicach dwudziestego dziewiątego września, niebawem na naszych social mediach o tym powiemy. Później oczywiście przygotowania do misji Baku i mam nadzieję, że z jeszcze silniejszą drużyną, a jeszcze bardziej zgraną pojedziemy na Mistrzostwa Świata, by, no oczywiście każdy jedzie powalczyć o, o puchar, ale myślę, żeby po prostu osiągnąć jeszcze lepszy wynik niż ostatnio w Mistrzostwach Europy.
No przed nami również nowy sezon Ligi Bemowskiej.
Zgadza się, już za tydzień, już za tydzień. No, jakby czekamy na ostatnie zgłoszenia, natomiast rzeczywiście w ostatnim czasie bardzo dużo się działo. Jeżeli ktoś z uczestników Ligi Bemowskiej odczuł, że nie jest to dla nas ważne, to absolutnie tak nie jest. Po prostu był to czas wzmożonej pracy dla nas, natomiast Liga Bemowska to jest nasze pierwsze dziecko i najważniejsze dziecko, więc jak najbardziej ruszamy z sezonem Ligi Bemowskiej jesień dwa tysiące dwudziestego czwartego. Najprawdopodobniej około stu sześćdziesięciu zespołów w lidze weekendowej, również siedemdziesiąt zespołów w lidze biznesowej Superliga sześć Biznes.
Świetny wynik.
Ruszyły już, ruszyło już wiele lig stowarzyszonych w ramach Superligi sześć w Polsce. Kolejne ruszają, więc mam nadzieję, że no, cóż, rozpoczynamy kolejną przygodę związaną z przyszłorocznymi Mistrzostwami Polski i Pucharem Polski Superliga sześć.
Czyli łapiemy chwilę oddechu i rozpędzamy się dalej.
To będzie bardzo krótka chwila oddechu, ale pracy nam nie brakuje, ale tak trzeba pewnie będzie chwilkę odpocząć. Mam nadzieję, że niebawem widzimy się tutaj na Obrońców Tobruku, na naszych obiektach.
Michał, dziękuję Ci bardzo. Gratulacje, wielkie za- gratulacje, no i zasłużone gratulacje. To jest Twój moment. Nasz, na, nasz moment całej naszej ekipy, Twój i tak naprawdę
Dziękuję. Ja myślę, ja myślę, że to jest moment całej ekipy, która na to pracowała. Bardzo dziękuję w imieniu swoim, również Tobie, wszystkim chłopakom.
<laughs> dziękuję bardzo.
I tyle. Widzimy się na boiskach.
Dzięki bardzo. Widzimy się.